Wędkarstwo mazowieckie. Filmy dotyczące wędkarstwa.
Witam wszystkich, dzisiaj jesteśmy znowu na rybach. Dzisiaj mamy teraz godzina 6. Słońce już wstało. Znajduje się nad tym stawem okoniowym. Tu gdzie tak dobrze okonie biorą. Dzisiaj będę łowił na trochę większą ilość wędek. Będę siedział aż 9 godzin na rybach. Więc całkiem dużo, od 6 do 14 będę siedział. Więc trochę czasu posiedzę, więc będę łowił na okoniówkę, na żywca, na spławik i feedera. Zaraz zrobię zanętę, zobaczymy, co się będzie działo. Więc na rybkach już dawno nie byłem, w ogóle ta pogoda u nas taka była zmienna, dzisiaj w końcu słoneczko wyszło, więc trzeba się było wybrać. No i zobaczymy, czy coś będzie brało. Tak jak była to w wędkarstwie, już się skaleczyłem. Kotwica mi się wbiła w palec. Naprawdę trochę nasze wędkarstwo niebezpieczne jest z jednej strony, ale dobrze, że się kotwica nie wbiła do zadziora, bo wtedy by był problem. Jak wyjmowałem z pokrowca, tak kotwica wyskoczyła, mi się w palec lekko wbiła. Teraz omówię, na jakie wędki będę łowił i na co. Dzisiaj będę na 4 wędki łowił aż. Pierwsze to będzie na spławik. Jest to Jackson Harmony Float, coś takiego. Żyłka 0,18. Tutaj mam zestaw taką. Zestaw jest w ogóle bardzo prosty, mało tych rzeczy. Tu jest stoperek, spławik, jest to wagler, on ma 2,5 gram plus 1 gram obciążenia własnego.
Drugi stoper. Jedna śrucina tylko i haczyk. Haczyk taki troszkę większy. Dalej wędka na żywca. Taki tam mocniejszy teleskop, 20-30-letni, jeszcze tata wędka. Do 80 gram wyrzutu teleskop. Żyłka tu chyba 0,30, większy kołowrotek. Tutaj zestaw też jest prosty. Ciężarek, spławik 8 gram, dwa ciężarki. Tutaj krętik taki mocniejszy, przypon stalowy. Na środku przyponu kotwica, a na końcu przyponu hak. Ja przez kotwicę, przehaczam rybę przez kotwicę, przez haczyk, rybę przez haczyk, oplątuję tym kawałkiem żyłeczki do kotwicy, oplątuję tym kawałkiem żyłeczki żywca i jeszcze przykuwam kotwicę, aby żywiec nie spadł i się lepiej ryba zacięła. I tu jeszcze taki odcinek metrowej żyłki, na końcu jest ciężarek. Tak, aby ten żywiec za bardzo po zielu nie chodził, stał bardziej w jednym miejscu. Dalej feeder. Feedera teraz przerobiłem na metodę. Pierwszy raz poza swoim stawem będę łowił na metodę. Tu żyłka 0,25, feeder Mikado Trython. Koszyczek do metody. Przypon. Haczyk. Haczyk mam trochę większy taki, bo akurat nie miałem mniejszych haczyków z włosem. No i zobaczymy, czy coś będzie brało. Zaraz przechodzimy do rozrabiania zanęty. Jeszcze może pokażę, jakie zanęty mam. Tu mam namiot jak coś. Jeszcze zaraz pokażemy, co tutaj mam. W tym pudełku mam żywce po lodach. To małe karasie jako żywce. Tutaj siatka na ryby jakby coś. W tym wiarze będę zanętę rozrabiał. I tu jeszcze dzisiaj mam przynętę na okonie, to później pokażę. Zanęty użyję dzisiaj Harrison Karp Jagoda. Ta zanęta się ostatnio w ogóle spisywała i karp truskawka się spisywały. Więc dzisiaj tutaj zestawem okoniowym spróbuję zapolować na amura, karpia i karasia większego. A ja tu jeszcze w tej reklamówce mam dwie paczki czerwonych robaków, kukurydzę konserwową i ten odcisk cały do metody. No i zaraz przechodzimy do łowienia i w ogóle. No i zanęta już wsypana. Do zanęty dodam niedługo kukurydzy, tej zwykłej konserwowej. Tylko jeszcze przedtem namoczę zanętę nasze, rozmoczę. Wody, której użyję, to będzie ta zwykła woda z łowiska. No ja już nie będę pokazywał namieszania zanęty. Właśnie będę musiał sobie statyw wymienić, bo to mi odpada. Tu już takie coś się wyślizgało od tego i ciągle mi ta kamera spada. Boję się, aby nie zepsuć tej kamery też już, bo już dwa razy mi spadła, raz tutaj tak mokre miejsce bardziej. Jak mówiłem, tu mam rosę, buty mam trochę gówniane i mi tu źle jest chodzi, bo cały się moczy, w skarpetach mam mokro. Czekam, aż ta rosa może lekko zejdzie. Na razie będę podchodził w takie miejsca, gdzie są bardziej suche może. Tu mam zarzucony zestaw na metodę. Tam już widzę, zanęta pracuje, bo coś się unosi, coś buńkuje.
Zaraz sobie donęcę kukurydzą. Tak z jedną garstki kukurydzy sobie tutaj wsypę. I zobaczymy, czy kukurydza jakieś ryby zwabi. Tutaj, jak mówię, wędka jest na karasia, karpia, amura ewentualnie. No i zobaczymy, co się będzie działo. Kukurydzę podnęcimy. Feedera postawiłem pionowo do góry z dzwoneczkiem. No i zobaczymy, co się będzie działo. Oczywiście mam hamulec luźno, gdybym był daleko od wędki, to by jakieś mocniejsze uderzenie żyłki mi nie porwało. No i zobaczymy, jaki dzisiaj dzień będzie. Idę jeszcze żywca rozłożę, a później okoniówkę. Jest pierwszy okoń na boczny trok. Drugi rzut na boczny trok i jest już okonek. No więc może brania będą, albo tylko taki pierwszy okoń z brania albo będą, albo był to tylko taki okoń na próbę, czyli na pokaz. Oczywiście okoń się skusił na mego killerka, na gumę o kolorze bardziej takiej ikry, nie wiem, jak tutaj widzicie. Gumka o kolorze ikry, a więc ja na razie może te okonie będę brał do siatki. Później albo je wypuszczę, albo do takiego stawu zapuścimy, gdzie jeszcze ryb nie ma, staw jest świeży i warty zapuszczania ryb.
Jest już kolejny okoń. Jeden za drugim się łapią szybko. O, tego nawet nagrałem branie. Teraz sobie koło szczytówki położyłem kamerę, aby szczytówka kamerowała. Branie nie jest jakieś potężne, ale da się wyczuć. Kijek do 15 gram wyrzutu, konger karbomax. Go odhaczę. Ale ten okoń nie wziął nam pyskiem, tylko jakoś nie trafił i blisko oka złapał. O, okonek nie trafił, ja go tutaj męczyć nie będę, więc od razu go wypuszczę. Na razie do wody, no i rzucamy, próbujemy dalej. Jest kolejny okoń. Ten zaatakował przy brzegu. Taki brzeżny okoń, myślałem, że nic nie będę miał. W ogóle myślałem, że jakieś ziele mam, bo coś ciężko szło na początku. Jakieś ziele musiałem ciągnąć, później to ziele puściło, szło leciej, lżej. No i jest tam okoń. Już dzisiaj czwarty. Tego też wypuszczę. Teraz tak złowię jakiegoś, to pójdę do siatki, wsadzę. Trochę może za mocno je rzucam, teraz tak nie będę rzucał. Więc taka teraz była przerwa 10-minutowa od brań. Ale jest okonek. Takie same rozmiary te wszystkie okonie mają. Takie po 15 do 20 cm. No, takie 15 do 20. Co się działo? Ojeju.
Miałem branie na żywca. Tak się patrzę, patrzę, łowię, rzucam na spinning tutaj. Patrzę, spławik jedzie w stronę brzegu, zanurza się spławik. No i spławika nie widać. Zanim dobiegłem, już spławik został wynurzony. Żywiec tak bardzo, bardzo w prawo odjechał, może 10-15 metrów w prawo odjechał. No, w kotwicy była rybka, był karaś, ale był to ranny karaś z grzbietu. Widać, że grzbiet był brany, w każdym razie był szczupak na żywcu, no nie wiem, czemu się nie zaciął. Może, że ja nie dobiegłem. Prawdopodobnie wypluł kotwicę i dlatego się odhaczył. I tutaj jeszcze koło mnie, gdy rzucałem na spinning, tutaj gdy rzucam, to jakaś rybka próchnęła, nie wiem, co to próchnęło, ale taka większa fala była, czyli pewnie coś większego. No okonie biorę i jest fajnie. No więc teraz muszę nagrywać tą gorszą kamerę, Go Clever, bo w tej kamerze mi padły baterie. Baterie tutaj tylko wytrzymuję do pół godziny, nie więcej. A więc okonie biorę, co trzeci, to czwarty rzut jest okoń. Więc jest nadzieja, naprawdę są okonie. Ale że wszystko takich niedużych rozmiarów, nie wiem, czy są większe tutaj, czy nie ma. Powinni mi się wydaje, że być, bo staw ma ze 30 lat. Już kilka razy mnie to okonie ukuły. Właśnie Paweł też nie lubi okoni łapać, bo one mają tu na grzbiecie kolce, łatwo się pokłuć. I tak to bywa. No póki co bierze coś, dopiero mamy 8 godzinę. To jeszcze dużo czasu przede mną, może nie wiem, staw sobie zmienię później. Bo tutaj niedaleko mam inne wody też. No i na razie póki co z tej kamery będę nagrywał. Już chyba koni nie będę pokazywał, może jeszcze kilka pokażę, bo mówię, bierze okoń za okoniem po prostu. I tak okoń za okoniem tych samych rozmiarów. Spławik i grunt przerzuciłem, bo od godziny nie przerzucałem. Na spławiku nie było robaka na haczyku, a kukurydza była, więc pewnie okoń się bawił. Z gruntu nic. I tutaj okonka odhaczamy, wypuszczamy. To taki agresywnie bardziej wziął ten okonek. No i boczny trok skuteczny. Myślałem, że w tym roku tej okoni nie połapę. A jednak biorę w ogóle.
Jest to jeden z nielicznych filmów ze spinningu w tym roku, bo naprawdę w tym roku było bardzo mało spinningu i bardzo mało go będzie. Będzie to dużo gruntu spływika i trochę karpiowania. I takiego oto pasiaczka, garbuzka inaczej. Wypuszczamy do wody. Tu jest stromo, przypominam, więc się za bardzo zejść nie da. Czy zejść się da, ale boję aby się nie wpaść. Oczywiście póki jestem na rybach, chciałbym jeszcze wszystkich zaprosić na konkurs. Ten konkurs, który jest na moim kanale, jest to jeden z tych ostatnich filmów. Ci, co jeszcze nie wzięli udziału, jak co, to niech biorą. Więc zapraszam też wszystkich na konkurs. No i póki co rybki biorą, ale słabo, słabe te brania są naprawdę bardzo słabe. Coś tam się dzieje. Sporo kijanek. Kiedyś słyszałem taki mit albo opowieść, że okonie bardzo lubią kijanki jeść, czyli te małe żabki. Ale mi się wydaje, że naprawdę jest pełno okoni, pełno tych kijanek całych naszych. A okonie jak byli głodne, tak są głodne. No i tyle. Zobaczymy, coś się jeszcze uwiesi, czy nie. No okonie powinni brać, ja już nie będę wszystkich nagrywał, bo to nie ma sensu też za bardzo. No tak jak mówiłem, dzisiaj będę łowił od 6 rano łowię, do 14 mam zamiar łowić, może do 15. No i co, jak jechałem, to trochę truskawek sobie pojadłem. Bo teraz truskawki są, mamy czerwiec. Więc na polach truskawki są i wziąłem dzisiaj sobie bułkę. No 9-8 godzin to naprawdę dzisiaj trochę za mało sobie jedzenia wziąłem, bo wziąłem tylko bułkę i truskawek trochę pojadłem. Więc jeśli tak już radzę komuś, jeśli ktoś jedzie na 9 godzin czy 8 godzin łapania tak od rana do późnego południa, no to radzę zabierać jedzenie, bo już naprawdę głodny się robię. Dzisiaj żadnych kiełbasek nie wziąłem, ogniska też nie rozpalę, więc trochę, trochę pogłoduję. Już drugi okoń, który się źle zaciął, zamiast zaciąć się za pyszczek, to okoń się zaciął pod pyszczkiem.
Nie wiem, jak to możliwe, ja tych ryb w ogóle prawie nie zacinam, tylko sobie zwijam, zwijam. Niech się same zacinają, nie chcę ich kaleczyć, tylko jak mocno zatnę. Normalnie sobie zwijam, zwijam, no, jest, okoń walczy, patrzę, o jak się podhaczył. No drugi okonek dzisiaj, jeden koło oka się podhaczył, drugi gdzieś tutaj o. Nie wiem, czy to okonie takie łakome, czy atakują, nie trafiają w przynęty, czy coś, no nie wiem, co się dzieje. A obok stawu mamy mućki, a dokładnie krowy. Proszę bardzo. Zmieniłem sobie lekko taktykę. Oczywiście zestaw na boczny trok nadal jest, tylko zdjąłem z gumkę z haczyka, a na haczyk za to założyłem czerwone robaki. No i po jakimś 10. rzucie, może nie wiem, szóstym, siódmym, może szóstym, siódmym rzucie wziął okonek, ale jednak gumy wraz wychodzą lepiej. Czerwone robaki na haczyku, okonek się skusił. Jak prowadziłem jednostajnie, tak jak prowadziłem te gumy zwykłe, to nic się nie działo. Teraz sobie takie inne prowadzenie zrobiłem, a dokładnie takie, że 5 sekund sobie zwijam wolniutko i na 5 sekund odpuszczam, jak to spadnie sobie na dno. Na dnie 5 sekund poleży i 5 sekund zwijam, 5 sekund zostawiam, aby leżało i tak co chwila. W ten sposób przypominam, że na wodach PZW jest zakazany. Na wodach Polskiego Związku Wędkarskiego tak łowić nie możemy. Nie możemy dawać robaków na haczyk, zwijając je. No więc okonia wypuszczamy zaraz. Znaczy na razie może wezmę do siatki, później wypuszczę. No i coś się dzieje. Najmniejszy okoń złowiony tutaj przeze mnie. Lekko większy od palca, na czerwone robaczki, na spławik. Spławik, bo to gdzieś tutaj zarzucony, tu gdzie wędka pokazuje. A później spławik przypłynął na sam brzeg. Kiedyś w tym miejscu miałem takiego karasia z pół kilograma. Ale niestety złapałem jedną ręką wędkę. I tak próbowałem jedną ręką wyciągnąć wędkę, aby drugą ręką kamerę włączyć. No i wtedy karaś się szczepił. A taki oto duży albo nieduży okonek, zaraz odhaczę i wypuszczam. Jest kolejny okoń.
Teraz fajne miejsce sobie upatrzyłem. Tu przy tej trzcince. Tutaj o tak ładnie wszystko bierze. A rzucam sobie gdzieś tak o i ciągnę bardziej po linii brzegowej. No i dwa okonie złowiłem, 4 rzuty oddałem, dwa okonie złowiłem i dwa mi się odhaczyło podczas holu. Tutaj wszystko bierze właśnie gdzieś dokładnie w tym miejscu. Na linii brzegowej. A więc okonka zaraz odhaczamy, no i wypuszczamy. Mamy godzinę za 15 11. Tamta gumka, ogonek mi się zerwał, teraz zmieniłem gumkę. Zaraz wam pokażę, jak ona wygląda. Taka oto gumka. Oczywiście nie nagrałem wszystkich okoni, były złowiłem może ze 30 albo i z 50 nawet. Okoń za okoniem. Na tą gumkę leciutko gorzej biorę, ale wraz z brania okonia bierzemy do wody. Ja tych kolców to też trochę nie lubię. Popłynął. No i póki co tak to wygląda, jakieś tam brania są cały czas bierze, ale na spławiku jednego konia złowiłem, myślałem, to karaś tak mocno walczył, ale okazał się okoniem. No i póki co tak to wygląda. Ja nie wiem, co się dzieje z tymi okoniami, czy ja tak dziwnie prowadzę, czy co. Zaraz wam pokażę. Już trzeci okoń taki. Ten tak niżej się podhaczył. Nie wiem, czemu one tak się podhaczają, nie wiem, czym to jest spowodowane. No ale okonie coś nie trafiają i tak się podhaczają. Nie wiem, dlaczego tak jest. Tak jak mówiłem, okonia do wody wypuszczamy, tu stromo jest, więc nie podejdę. Popłynął. No i będę tak tutaj sobie rzucał. Już nie mogę jak nagrać za bardzo rzutów, bo ta kamera mi pada, baterie tutaj padają. W połowie na dzisiaj będziemy kończyć. Nagrywałem z dwóch kamer, tutaj znowu kamera coś odpaliła, bo wcześniej nie paliła, coś nie chciała się odpalić. Pisało, że bateria słaba, teraz się odpaliła. No ale dobra. A więc połowy dzisiaj kończymy. Połapałem dzisiaj mnóstwo okoni. Oczywiście większość nie nagrałem. Jeszcze może zobaczycie na końcu to wypuszczanie okoni, jakie dowiozę i wypuszczę. Jak nie zapomnę kamery wziąć, czy się nie rozładuje kamera. No a więc brania jakieś tam były. Był jeden szczupak. Tylko żywca pogryzł i się nie zapiął, po prostu ponownie wypluł kotwicę z hakiem. No i na spławik 2 czy 3 okonie, na grunt z kukurydzą w ogóle nic nie brało, więc biała ryba dzisiaj nie dopisała, ale za to mnóstwo okoni połapałem. No i zawsze ręce dają rybami. <laughs> To jest znak, że coś się połapało. No więc dzięki za obejrzenie. No i w tym filmiku to wszystko, więc nara.